Większość czasu żegluję za granicą. Mam więc świetny pogląd na to, jak wygląda infrastruktura żeglarska w Polsce, a jak w innych krajach świata. W mojej ocenie pod tym kątem nie dogoniliśmy jeszcze Zachodu. Jesteśmy gdzieś tak w połowie drogi, ale na szczęście cały czas się rozwijamy i powstają nowe mariny. Są one coraz ciekawsze, posiadają coraz to bardziej nowatorskie rozwiązania. Najlepszym na to dowodem jest Sol Marina, prawdopodobnie najnowocześniejsza marina na polskim wybrzeżu. Poza ekskluzywnymi apartamentami znajdą się tu prywatne miejsca do cumowania jachtu lub łodzi motorowej. Zamiast płacić co roku wysokie opłaty portowe, będzie można je po prostu wykupić na własność. Pierwsze tego typu rozwiązanie w Polsce. Właściciele apartamentów będą mogli liczyć tu na równie kompleksową obsługę swoich nieruchomości, jak i jachtów. Profesjonalna obsługa bosmańska, prowadzenie ksiąg wejść i wyjść, naprawy, konserwacje, rezerwacja miejsc nawet w innych portach, a także szkolenia, różnego rodzaju eventy żeglarskie. To wszystko będzie czekać na mieszkańców, ale też i na gości Sol Mariny. Nad jakością tych wszystkich usług będę czuwać osobiście oraz mój zespół ze specjalnie powołanej firmy Yachtmaster by Mateusz Kusznierewicz. Nie mam wątpliwości, że każdy, kto kocha wiatr i jednocześnie chce zaznać luksusowego życia na najwyższym światowym poziomie, doceni to miejsce. Sol Marina. Odkryj nowe możliwości. Polecam.